Święta coraz bliżej i tak się zastanawiałem, co ja mogę Wam na te święta dać. I przypomniałem sobie, że mam taką kupkę rzeczy, która ostatnio mi się zbierała w ostatnim czasie i mówię, kurde, chyba to rozdam, bo u mnie to leży, ja z tego nie korzystam, a wydaje mi się, że komuś z Was może się coś takiego przydać. Co tutaj mam? Mam trzy vouchery promocyjne na dziesięć procent i dwa razy po dwadzieścia pięć procent zniżki na kontrolery firmy, firmy A I M. Ja te kontrolery miałem w ręce, y, podczas, y, zeszłorocznego P G A i to są kontrolery, które są tworzone w Polsce z wykorzystaniem najnowszych technologii, między innymi jeżeli chodzi o analogi. Tutaj będę się wspomagał trochę <clears throat> ulotką. Yy, analogi powstały w technologii T M R, czyli tunelowy opór magnetyczny, zapewniający niesamowitą dokładność sterowania. Czuj się, jakby pad przewidywał Twoje ruchy. Z tego co wiem, ta technologia sprawia, że nie ma efektu driftowania na analogach. Dodatkowo czym się charakteryzują te pady? Te pady mają wymienny przedni panel cały. Widziałem bardzo dużo, chyba było ze sto przygotowanych, y, paneli przednich do wymiany z gier, z filmów, z seriali i na stronie możecie stworzyć swój własny panel, który firma A I M Wam wyprodukuje i wyśle na adres. Więc wydaje mi się, że to jest całkiem spoko opcja. No standardowo to nie jest tam pad za dwie trzy stówy, one już tam między pięćset a tysiąc coś złotych widziałem, że kosztują. Ale tak, z tego co wiem, to macie tylnie łopatki. Pamiętam, że triggery można na dwa albo na trzy tryby ustawić. Najmniejszy tryb to jest tryb myszki, że jeden milimetr tylko kliknięcia, więc to jest bardzo spoko opcja gdzieś do szybkich strzelanek, czy coś właśnie, żeby szybciutko tylko palcem strzelać, a nie dociskać cały trigger. To jest spoko opcja. No standardowo wymienne krzyżaki, wymienne analogi, pierdolety jakieś, co wam się tam będzie podobało, co wam się przyda. Więc mam takie trzy vouchery, ale też mam dwa kody na Flixbusa. Jeżeli ktoś ma rodzinę w innym mieście i chciałby sobie przyoszczędzić jednak kilka groszy, no to mam jeszcze do rozdania dwa vouchery piętnaście procent na Flixbusa. Wydaje mi się, że jest spoko opcja, tym bardziej mając na uwadze, że P K P może być w sezonie świątecznym zapchane, a Flixbus to jest też jednak taka wygoda. Więc będzie takich pięć voucherów. Kiedy? Nie mam zielonego pojęcia. Chciałbym powiedzieć, że dzisiaj, chciałbym powiedzieć, że za tydzień na Mikołajki, ale ciężko jest mi powiedzieć, czy sam na Mikołajki nie wyjadę. Jeżeli nie wyjadę, no to szóstego grudnia na live'ie będę wypisywał, wyrzucał gdzieś randomowo kody właśnie na, na kontrolery A I M bądź właśnie na Flixbusa. Jeżeli coś jeszcze uda mi się znaleźć, coś takiego wow, ale nie w wersji kuponu, rabatu czy, yy, czy vouchera, czy po prostu będę miał coś fizycznego, żebym mógł, nie wiem, wylosować komuś i rozdać, Polajkujcie mnie, obserwujcie mnie na TikToku, na Instagramie czy tam na innych mediach. Dajcie obserwację na y, Twitchu, zasubskrybujcie na, na YouTubie. Na streamie po prostu tam co godzinę po prostu będę y, wrzucał wiadomość na czacie, kod rabatowy i kto pierwszy, ten lepszy, też mi się wydaje, będzie uczciwe. Mm. A też doda trochę takiej, mm, takiej dramaturgii, takiego wyczekiwania, że ej, może zaraz będzie kod. No nie wiem, no zobaczymy, no. Na tą chwilę tylko te pięć kodów. No i może coś jeszcze wymyślę.